Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Metallica nadal w sklepie, John Cena to samo, Becky Lynch i Bianca Belair nadal w sklepie, powrócił Marvel, czyli Moon Knight, Blade, Shang-Chi, Kate Bishop i Clint Barton, Nick trzydzieści to samo, ikonowe emotki nadal w sklepie, letnie skiny to samo. Powróciły piłkarki. Ścigacz za tysiąc dwieście. Szykana za tysiąc dwieście. Chłopiec do bicia za tysiąc pięćset. Bachii za tysiąc dwieście. Kryterium za dwa tysiące. Pompowanko za pięćset. Podnosimy dach za dwieście. Wysokościowy szturmowiec za osiemset. Jonesy pierwszy za osiemset. Hopak za osiemset. Zabytkowe ostrza obłędu za osiemset. Maksymilian za tysiąc dwieście. Jamila za tysiąc pięćset. Zestaw Neonowa Poświata za tysiąc osiemset. Latarnia Fortnite za osiemset. Światłomistrz za osiemset. Świetlik za osiemset. Neonuwa za pięćset. Cykuta nadal w sklepie. Zestaw sztuki tajemne to samo. Lamborghini Huracan S T O nadal w sklepie. Jager sześćset dziewiętnaście Adidas F pięćdziesiąt to samo. Dopalacz Błyskawica nadal w sklepie. Dopalacz Star Trek to samo. Koło Masato nadal w sklepie. Cyclone Adidas Copa to samo. Powróciła reperkusja. Odlot kontrolny, niszczyciel Wysokiego Stowarzyszenia, rozpuszczalnik, neonuta, wieczna gitara, filigran i zakręcacz. Zestaw rozpraszacza nadal w sklepie, bestialska gama to samo, starożytny bas artefakt nadal w sklepie, ścieżki jamowe to samo, zestawy Lego nadal w sklepie. Powrócił zestaw promenada przy plaży. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonek, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.